Przede wszystkim ubranie powinno być wygodne. To jest, w ubraniu powinniśmy się dobrze czuć, albo wręcz mogę powiedzieć, nawet posunąć się dalej, powiedzieć, że tego ubrania nie powinniśmy czuć.
Mimo że jestem na meetingu Under Armour, to muszę przyznać, że jednak ten sprzęt w ostatnich 2 latach bardzo mi sprzyjał.
Dla mnie bardzo fajnymi ubraniami są ubrania Under Armour.
Jak pan ocenia dzisiejszą imprezę?
Super, po prostu jest fantastyczna.
Oczywiście jako pracownik OBW Sportu jestem nią zachwycona.
Uważam, że jest to wspaniała impreza dla wszystkich ludzi, którzy cenią sobie aktywność.
Bardzo sympatyczna jest.
Znakomicie.